Tych pagórków leśnych i tych łąk zielonych. Wszystko słodkie, jaki wstyd. Zębołamiący grillarz. Tak, za suszoną rybą nie tak mocno tęsknię. Cześć, mam na imię Lena i jesteście na kanale dziewczyny, która przyjechała do Polski z Kazachstanu. W międzyczasie jeszcze trochę pomieszkała w Rosji i na Malcie. I dzisiaj chciałam poruszyć taki temat tęsknoty, tych pagórków leśnych i tych łąk zielonych. Każdy pewnie, który z Was się przeprowadził gdziekolwiek, a wiem, że sporo oglądających mieszka poza granicami kraju, doświadcza w pewnym momencie tęsknoty, tęsknoty tych pagórków leśnych i tych łąk zielonych, ale nie tylko. Mówię o tęsknocie za jakimiś smakami, za jakimiś zapachami, za czymś, co się kojarzyło z dzieciństwem i czego w tym obecnym kraju nie ma. Od razu poproszę Was o napisanie chociaż jednej takiej rzeczy, jeżeli jesteście za granicą, za którą tęsknicie w Polsce, a ja zaczynam już opowiadać. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to jest napój mleczny, który nazywa się riażenka. Bardzo tradycyjny, bardzo rosyjski i który uwielbiałam i którego w Polsce nie ma. W Rosji riażenkę sprzedaje się w takich kwadratowych paczuszkach, typu jak czasami śmietankę w Polsce. Riażenka to jest coś, co być może dla niektórych będzie przypominać maślankę. Mi to zupełnie maślanki nie przypomina. To ma taki lekko żółtawy kolor, bardzo delikatny, aksamitny smak. Kiedyś w Polsce zdarzyło mi się, że pewna sąsiadka, kiedy usłyszała, że ja bardzo tęsknię za tą riażenką, zaproponowała, że ją ugotuje dla mnie. Ja się zdziwiłam, zapytałam jak i od tego czasu kilka razy robiłam to sobie sama.
Musimy wziąć mleko, takie świeże od krowy, niepasteryzowane, duży gar i bardzo długo gotować go na wolnym ogniu. Zrobi się taki kożuszek na górze. A propos tym kożuszku też krążą różne legendy. To musi stać, wystygnąć, tam się dodaje śmietany trochę, wymiesza się i to jakby tak lekko fermentuje z tą śmietaną, potem jeszcze raz to musi stać, potem to się schładza i wychodzi ta riażenka.
Wcześniej jeździłam częściej do Rosji, do taty. To jedna taka z rzeczy, po którą od razu leciałam, to była ta riażenka. I mogłam ją pić i pić i nie móc się napić. Czy wy, Polacy za granicą, też na przykład za czymś polskim tęsknicie? Następna rzecz też jest związana z mlekiem, o dziwo, to są glazirowane syrki. Ja to po prostu kochałam, jak byłam małą dziewczynką. To są takie twarożne serki. Czasami w polskich sklepach już można to spotkać. Troszeczkę inaczej to smakuje, jakby taki słodki twaróg oblany czekoladą w formie batonika.
I czasami w Rosji jeszcze takie masy twarożnej sprzedawano, czyli ona była na słodko, na przykład suszoną tą morelą. Smak, o teraz po prostu już mi <laughs> ślina zaczęłam prze-, przełykać, bo chcę ten twarożek. Ja tak bardzo to lubiłam, że kiedy budowaliśmy dom w Rosji, pamiętam, i sk-, i takie osiedle daleko od cywilizacji, ja potrafiłam w nocy iść taką jeszcze autostradą niebezpieczną, długo, ileś kilometrów, bo po prostu takiego miałam smaka na ten twarożek, ten taki rosyjski, ten batonik twarogowy, nazwijmy to tak. Cukierki, cukierki grilliaż. Grilliaż, cukierki, o które można połamać zęby i jakiś czas temu nawet było wprowadzone takie ostrzeżenie, czy gdzieś na cukierkach, ponieważ ktoś pewnie ząb złamał, podejrzewam, że nie jedna osoba. To są orzechy laskowe, powinny być, drobno posiekane i zalane taką masą jakby cukrową, stopiony cukier, wiecie. Dla mnie te cukierki są pewnym takim symbolem, pewnym takim elementem kultury. Pamiętam, że kiedyś byłam na obozie dziecięcym gdzieś i do, dostałam jakąś kwotę pieniędzy na wydanie przez cały obóz. Dzieciaki tam kupowali sobie jakieś rzeczy, ja oszczędzałam, nie kupowałam. I na koniec, jak wracaliśmy, ja kupiłam mojej mamie to pudełko tego grilliaszu. To są drogie cukierki, to są jedne z takich droższych, bo wiedziałam, że ona go lubi i przywiozłam jej to pudełko. Potem powstało dużo podróbek i robią te grilliasze nie twarde, tylko miękkie. No te miękkie oczywiście starszemu pokoleniu nie smakują, bo musi być taki prawdziwy, zębołamiący grilliasz. I oryginalny jest w takich zielonych papierkach z wiewiórką. Chałwa. Tak, powiecie mi, że w Polsce jest chałwa, ale jest zupełnie inna. Polska chałwa jest zrobiona z sezamu. Jest zazwyczaj taka jasna, sezamowa, no chyba że z dodatkiem kakao czy tam rodzynków. Natomiast ta chałwa produkowana w Rosji, ona jest słonecznikowa. I ona jest bardziej ciemna i ma zupełnie inny smak. Rosyjska jest bardziej taka mocna, grubiej zmielona, no inna, po prostu inna. I jak się przyzwyczaiłaś do jednej chałwy, a chałwę uwielbiałam, to bardzo było na początku mi ciężko w ogóle tą, docenić tą polską. Ale po latach też polubiłam już tą chałwę sezamową. Jeszcze są pierniki i suszki. Suszki to są takie rosyjskie precelki i to jest coś, co najczęściej chyba kupowałam w rosyjskim sklepie, kiedy mieszkaliśmy na Malcie. To jest takie jedzenie no, kulturowe, tak? Jak macie ten samowar nieraz rosyjski, to tam zawieszony na nim jest taka właśnie wstążka z tymi suszkami. Znaczy w Polsce nieraz jak jest Dzień Wszystkich Świętych, to przy cmentarzu tutaj u nas sprzedają na takich sznurkach właśnie takie, ale to jest coś innego, one są miękkie, też takie z dziurką, Boże, nie wiem jak to nazwać, no precelki. Precelki z dziurką. Tutaj no nigdzie tego nie widziałam, chyba że w rosyjskich sklepach, do których nie miałam dostępu, ale raz właśnie w Warszawie mieszkając i w tym Janie Pawle, Piotr i Paweł się nazywa, Były takie malutkie paczuszki, dosyć drogie, tam było kilka tych precelków i one smakowały jak te rosyjskie, rzeczywiście. Kazinaki, coś ja tak wszystko na słodko dzisiaj. To jest generalnie ziarno słonecznika zalane takim słodkim syropem. Nic zdrowego, ale jakie dobre. W Rosji sprzedawało się takie wielkie kawałki. To jest chrupiące, można sobie to łamać. Powiedzmy, że odpowiednik polskich sezamek, tylko zamiast sezamu są, jest słonecznik. Zobaczcie, podobna analogia jest z chałwą. Czasami tęsknię za chlebem, który był w Rosji, a który się nazywał rżnoj chleb. To jest najbardziej, przypominam, tutaj polski odpowiednik to jest chleb litewski tak zwany, czyli taki bardzo ciemny, trochę korzenny, z miodem pewnie, z jakimiś tam takimi przyprawami specyficznymi i ten rżnoj chleb rosyjski mi smakował. Pamiętam, że mi tego brakowało. Natomiast jak w Polsce mnie też dziwiło to, że wasz chleb często jest sprzedawany o w takich bochenkach podłużnych, a w Rosji to się nazywa baton i to jest zawsze na słodko, to jest jakby coś takie z rodzynkami. Wszystko słodkie, jaki wstyd. Tak, za suszoną rybą nie tak mocno tęsknię. Pomidory kiszone w słoikach, ojej, no to był taki, taki element kultury i kuchni, bez którego w ogóle nic nie szło. Mieliśmy tego ogromne zapasy zawsze, cała piwnica ogórków i pomidorów. I o, o ile ogórki da się w Polsce spokojnie kupić, kiszone czy konserwowe, to te pomidory, no to już nie jest taka prosta sprawa. A to był taki chleb powszedni, tak jak ta słonina, wiecie, te pomidory w słoikach. Brakowało tego na początku, ja szukałam to w supermarketach, kiedyś znalazłam raz takie zielone jakieś pomidory, to no inny smak. Może dziwne dla kogoś, ktoś w ogóle jadł pomidory kiedyś w słoikach zrobione tak samo jak ogórki, no bo u nas bez tego po prostu żaden obiad się praktycznie nie odbywał. To tak dziwnie jeść, bo to tak wam cieknie, to trochę możesz nagryźć tego pomidora i ten sok. Nawet mamy takich członków rodziny, jakichś tam kuzynów dalszych, którzy też powyjeżdżali gdzieś z tej wioski, z Kazachstanu, tak wszyscy po całym świecie. Mamy na Florydzie, w Niemczech, w Polsce, tam w Szwecji, no jest ta nasza rodzina rozsiana. I wiem, że tata zawsze mówi, jak, jak któryś tam z kuzynów przyjeżdża do nich na wakacje, to on potrafi zaraz trzylitrowy słoik tych pomidorów zjeść, bo ma taką tęsknotę w sobie za tymi pomidorami. A w Polsce na przykład taka rzecz, co mi po, na przykład w Rosji by jej brakowało, to jest dynia w occie. Ja bardzo lubię dynię w occie. Ja jak ją odkryłam kiedyś dla siebie, to taka nowość była, bo tam pomidory, ogórki to mieliśmy, ale dynia w occie, ja też potrafiłam kiedyś w nocy, pamiętam, ja się śmiał ze mnie mocno tam kolega, że ja po prostu o dwunastej w nocy <laughs> dynię w occie poproszę. Że to tak, takie wrażenie na kimś robiłam. Ale jak coś chcę, to mi nieważne jaka pora i jak daleko jest sklep, to ja tam idę i sobie to wezmę. No jeżeli oczywiście będziemy nie tylko brać Rosję, tak, ale również Kazachstan, w którym mieszkałam, to oczywiście, że tęsknię za tymi chlebkami robionymi w piecu glinianym, oczywiście, że tęsknię za lagmanem, który możecie zobaczyć na kanale, robiony właśnie przez całą rodzinę jakąś azja- azjatycką na powietrzu, tak szybko, szybko, na świeżo, no, szaszłyki, które mają zupełnie inny smak. Co za czym jeszcze tęsknię? Okroszka, którą robię tutaj nieraz, rzadko, ale nieraz robię, ale to jest takie danie też zrobione na kwasie, takim chlebowym, za którym też tęsknię. No jeszcze ryba jest znana, rosyjska, nie ryba, tylko zupa rybna, ucha, która się nazywa, nie powiem, że jakoś mocno tęsknię, aczkolwiek to taki też rosyjski typowy smaczek. Pamiętam, kiedyś pojechaliśmy na ryby, nawet bez wędek. Na miejscu panowie zrobili wędki z jakichś tych takich, co rosną, nie wiem, jak to się nazywa, taka roślina mocno z takimi pędami. Na miejscu zrobili te wędki, złapali te ryby i od razu na świeżo ugotowali tę zupę, te właśnie ucha z tej ryby. No i to takie dobre było. Ja ta, ta ucha jakaś nie, nie jestem tak mocno do niej przywiązana, no ale to jest coś bardzo takiego kulturowego, rosyjskiego. Jak ktoś jadł czy zna, stawiacie lajka. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję za każdy komentarz. Staram się wszystko czytać. Nie pamiętajcie, dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego odcinku. Zapraszam do zostania moim patronem. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Opowiem o, o kazachskich napojach.